Dzień dobry Państwu. I chwała będzie naszemu Panu oraz Zbawcy Jezusowi Chrystusowi. W dzisiejszym filmiku chciałem popolemizować z tezą, którą można by ująć w następujących słowach. A więc nawet te z zabiegów, które w sensie fizycznym polegają na bezpośrednim zadawaniu śmierci nienarodzonemu dziecięciu, nie są aborcją, jeśli są one czynione w intencji ratowania życia matki. Wówczas to mamy do czynienia nie z bezpośrednim morderstwem niewinnego dziecka, ale realizacją zasady tak zwanego podwójnego skutku. Czyli w skrócie rzecz ujmując, ta teza zakłada, że o ile aborcja jest zakazana, to gdy przerwanie ciąży jest dokonywane w celu ratowania życia matki, no to nigdy nie jest to bezpośrednia aborcja i jest to moralnie dozwolone. Niniejszym pokażę, że ta teza jest z punktu widzenia doktryny katolickiej błędna. Mianowicie Pius XI w encyklice Casti Connubii, odnosząc się do wypadku, w którym za przerwaniem ciąży przemawiała chęć ocalenia życia matki, stwierdził, iż, cytuję, czy się zadaje śmierć matce czy jej potomstwu, zawsze jest to sprzeczne z przykazaniem Boga i głosem natury: nie zabijaj. W obronie zachowania życia obojga, matki i dziecka, chlubnie się zapisują lekarze odznaczający się uczciwością i doświadczeniem, a przeciwnie okazaliby się zupełnie niegodnymi szlachetnego tytułu lekarza ci, którzy zamierzaliby śmierć jednego z dwojga, czy to ze względów leczniczych, czy też z motywów źle pojętej litości. Pius XII z kolei, omawiając ten sam problem, mówił: błędem jest sformułowanie pytania w sposób alternatywny, albo życie dziecka, albo życie matki. Nie, ani życie dziecka, ani życie matki nie mogą być wydane na zatracenie. Tak w odniesieniu do jednego, jak i drugiego jedyną konieczną zasadą powinno być zastosowanie wszelkich możliwych środków, aby uratować życie zarówno matki, jak i życie dziecka.
Ten cytat jest wzięty z przemówienia Piusa XII z dnia 27 listopada 1951 roku wygłoszonego na Kongresie Frontu Rodziny. Ten sam papież, czyli Pius XII, w przemówieniu do uczestników Kongresu Katolickiej Włoskiej Unii Przełożonych odbytego 29 października stwierdzał następującą rzecz. Oprócz tego każdy ludzki byt, także dziecko w macierzyńskim łonie, ma prawo do życia bezpośrednio od Boga, nie od rodziców, ani też od jakiegokolwiek społeczeństwa lub ludzkiej władzy. Tak więc nie ma żadnego człowieka, żadnej ludzkiej władzy, żadnej wiedzy, żadnego medycznego, eugenicznego, społecznego, ekonomicznego, moralnego wskazania, które mogłoby przedłożyć lub dać ważny tytuł prawny dla bezpośredniej postanowionej dyspozycji nad niewinnym życiem ludzkim, to znaczy dyspozycji, która dążyłaby do jego zniszczenia zarówno jako cel, bądź jako środek do innego celu. Z samego siebie być może w żaden sposób nie niewłaściwego. W ten sposób, na przykład, uratować życie matki jest najszlachetniejszym celem, lecz bezpośrednie zabicie dziecka jako cel do tego środka nie jest dozwolone. Uroczyste i nieomylne potępienie wszelakiej aborcji ogłosił też Jan Paweł II w encyklice Evangelium Vitae. Pozwolę sobie zacytować to potępienie. Mocą władzy, którą Chrystus udzielił Piotrowi i jego następcom, w komunii z biskupami, którzy wielokrotnie potępili przerywanie ciąży, zaś w ramach wspomnianej wcześniej konsultacji wyrazili jednomyślnie, choć byli rozproszeni po świecie, aprobatę dla tej doktryny, oświadczam, że bezpośrednie przerwanie ciąży, to znaczy zamierzone jako cel czy jako środek, jest zawsze poważnym nieładem moralnym, gdyż jest dobrowolnym zabójstwem niewinnej istoty ludzkiej. Doktryna ta, oparta na prawie naturalnym i na Słowie Bożym spisanym, jest przekazana przez tradycję Kościoła i nauczana przez magisterium zwyczajne i powszechne. Żadna okoliczność, żaden cel, żadne prawo na świecie Nigdy nie będą mogły uczynić godziwym aktu, który sam w sobie jest niegodziwy, ponieważ sprzeciwia się prawu Bożemu, zapisanemu w sercu każdego człowieka, poznawalnemu przez sam rozum i głoszonemu przez Kościół. W powyższych papieskich wypowiedziach zarysowane więc zostały trzy zasady. Pierwsza zasada. Nigdy w sposób zamierzony nie wolno niszczyć ani życia dziecka, ani życia matki. Druga zasada. Aborcja stanowi morderstwo niewinnej istoty ludzkiej, a więc jest zakazana zawsze i wszędzie, obojętnie czy jest traktowana jako cel, czy też jako środek do osiągnięcia innego, nawet dobrego celu. Po trzecie, należy próbować ratować życie obojga, czyli matki i dziecka. Co jednak, gdy wydaje się, iż nie ma możliwości uratowania obojga, to znaczy matki i dziecka? Magisterium Kościoła wyraźnie odrzuca możliwość celowego zamordowania dziecka w celu ratowania życia matki i na odwrót. Jedynym działaniem, jakie jest dopuszczalne w tej sytuacji, stanowi podjęcie działań leczniczych, których efektem ubocznym może być śmierć dziecięcia lub matki. Nie można jednak powiedzieć: trudno, nie mam wyjścia, muszę zabić albo dziecko, albo matkę, by ratować choć jedno życie. Byłby to bowiem zamierzony mord popełniony na niewinnym w celu uratowania innego niewinnego. Nie wolno też stwierdzić wówczas: nie chcę wprawdzie zabijać dziecka i chciałbym, aby ono żyło, ale uczynię to w celu ratowania matki. Coś takiego stanowiłoby wszak przyjęcie aborcji, wprawdzie nie jako celu, ale jako środka prowadzącego do dobrego celu. Przypominałoby to sytuację, w której na wioskę napada banda morderców i gwałcicieli, a dowodzący owymi rzezimieszkami stawia przed jednym z mieszkańców następujący dylemat. Albo ty zabijesz jedno z niemowląt, a my wówczas zostawimy w spokoju całą wieś, albo w przeciwnym razie my wyrżniemy wszystkich mieszkańców, a kobiety dodatkowo przy tym zgwałcimy. Ów mieszkaniec, chcąc ratować całą wieś, zabiłby owe niemowlę. Jakkolwiek by nie współczuć ludziom znajdującym się w tym podobnych ekstremalnych I w perspektywie ludzkiej patrząc w beznadziejnych sytuacjach, nie można przyznać racji takim pomysłom. Nie wolno zamordować choćby jednego niewinnego, aby ocalić wszystkich pozostałych niewinnych. Ktoś jednak może odwrócić tę sytuację i powiedzieć, że odmowa aborcji byłaby w takich okolicznościach zabiciem matki. Co na to odpowiem? Wbrew pozorom nie jest to prawidłowa analogia. W wypadku aborcji mamy bowiem do czynienia z aktywnym działaniem wprost zmierzającym do zniszczenia niewinnego życia poczętego dziecięcia. Lekarz w przypadku przynajmniej aborcji chirurgicznej bierze szczypce i po kawałku rozrywa ciało nienarodzonego. Jest to więc aktywność, która bezpośrednio polega na zabijaniu czyjegoś życia. W wypadku zaś odmowy aborcji nie mamy jednak z czymś takim do czynienia. Lekarz nie podejmuje żadnych aktywności, które wprost prowadziłyby do zabicia matki. Nie bierze noża i nie podrzyna gardła niewieście. Jedyne, co czyni w tej kwestii, to odmawia zamordowania dziecka, wiedząc, że dalszy rozwój ciąży może spowodować, wel spowoduje, śmierć matki. Choć zarówno efektem aborcji, jak i odmowy tego czynu będzie śmierć któregoś z dwojga, to jednak istota tych dwóch zachowań jest diametralnie różna. Aborcja jest aktywnym, bezpośrednim zniszczeniem życia. Odmowa zaś przerwania ciąży stanowi rezygnację z morderczego działania przy jednoczesnym przyjęciu faktu, iż doprowadzi to do czyjejś śmierci. Brak jest tu jednak sedna każdego morderstwa, a więc aktywnego i bezpośredniego działania mającego na celu przerwanie czyjegoś życia. Różnica pomiędzy oboma zachowaniami jest taka, jak pomiędzy strzeleniem komuś w głowę z karabinu, a wyborem, kogo pierwszego będzie się ratować z budynku objętego pożarem. Jest oczywiste, że decyzja o tym, iż najpierw ratujemy kobiety, starców i dzieci, nie jest równoznaczna z aktem zamordowania pozostałych mężczyzn.
Nawet jeśli pewnym jest, że pierwszeństwo ratowania jednych oznacza mniejszą bądź większą pewność bądź prawdopodobieństwo, iż ci drudzy nie przeżyją. Oczywiście od bezpośredniej aborcji w celu ratowania życia matki, która jest zawsze zła i zawsze zakazana na płaszczyźnie moralnej, należy odróżnić tak zwaną pośrednią aborcję, czyli właśnie działania lecznicze, których efektem ubocznym będzie śmierć dziecięcia. Na przykład jeżeli matka jest chora na raka i poddanie jej chemioterapii spowoduje śmierć tego dziecięcia, to nie jest bezpośrednia aborcja, ale jest to pośrednia aborcja i jest to działanie na zasadzie tak zwanego podwójnego skutku. Można tutaj podać jeszcze inną analogię. Otóż gdyby matka, kobieta znajdująca się w ciąży, postanowiła dokonać aktu terrorystycznego, to na przykład wzięłaby zakładników, których by zamierzała zabijać, to grupa antyterrorystyczna miałaby prawo, moralne prawo strzelać do takiej ciężarnej matki. I wówczas śmierć jej nienarodzonego dziecka byłaby pośrednim, niezamierzonym, acz przewidywanym skutkiem głównego działania antyterrorystów polegającego na uśmierceniu owej terrorystki, która byłaby zarazem ciężarną matką. Jednakże jeszcze innym działaniem byłaby sytuacja, gdyby na przykład, żeby powstrzymać tą ciężarną matkę terrorystkę, przyprowadzono jej przed nią, przed jej oblicze jej dzieci już urodzone i mówiono by, że jeśli nie uwolnisz tych zakładników, to my zaczniemy strzelać w głowy tych dzieci twoich.
I takie działanie byłoby pogwałceniem zasady, iż dobry cel nie uświęca wewnętrznie złych środków. Byłoby to bezpośrednie zabijanie niewinnych, a bezpośrednie zabijanie niewinnych jest aktem wewnętrznie złym. Więc nawet w przypadku, gdyby można byłoby w ten sposób ocalić wielu innych niewinnych od śmierci, nie należałoby tego czynić, bo byłoby to ciągle bezpośrednie zabijanie niewinnych ludzi. I myślę, że tutaj jest analogia pomiędzy bezpośrednią aborcją a pośrednią aborcją. A więc antyterroryści strzelający do ciężarnej matki, która dokonuje aktu terrorystycznego, czynią coś, co można by przyrównać do pośredniej aborcji, a z kolei antyterroryści, którzy by wprost zabijaliby jej już urodzone dzieci, po to, by ona zrezygnowała z kontynuowania swego aktu terrorystycznego, byłoby to już działanie o charakterze wewnętrznie złym, a więc zawsze i wszędzie zakazanym. To tyle, jeśli chodzi o kwestię moralnej oceny bezpośredniej aborcji w przypadku, gdy kontynuowanie ciąży, donoszenie ciąży zagraża życiu matki. Można jednak jeszcze kontynuować temat i zadać pytanie, co w przypadku, jak ocenić tę kwestię w odniesieniu do płaszczyzny prawnej, a więc czy bezpośrednia aborcja w przypadku zagrożenia życia matki powinna być prawnie tolerowana przez władze cywilne. I tutaj przyznam, że nie znalazłem raczej jasnej, ewidentnej odpowiedzi w aktach Magisterium Kościoła na ów temat. O ile generalnie rzecz biorąc Magisterium Kościoła opowiada się za prawnym zakazem aborcji, to ten kazus nie wydaje mi się, żeby został jakoś w sposób taki klarowny wyjaśniony przez Magisterium Kościoła. Można tutaj też podawać różne argumenty za i przeciw. Na przykład święty Tomasz z Akwinu uczył, że prawne zakazy stanowione przez rządzących nie powinny być możliwe do wykonania przez większość poddanych. A więc niejako można stąd wyprowadzić sugestię, iż prawo, które by nakładało na poddanych heroiczne zachowania, nie byłoby mądrym i roztropnym prawem, a rzeczywiście prawo, które by zakazywało bezpośredniej aborcji w przypadku zagrożenia życia matki, rzeczywiście narzucałoby obywatelom heroiczne zachowania. Więc można ten argument podnieść na rzecz tezy, że o ile moralnie zakazana jest aborcja w przypadku zagrożenia życia matki, no to niekoniecznie ona powinna być zakazana na płaszczyźnie prawnej. Z drugiej strony wiemy też, że czasami prawo zmusza też obywateli do podejmowania działań heroicznych. Dobrym przykładem tego jest przymusowy pobór mężczyzn do wojska w razie wojny. Udział w wojnie może być też aktem heroicznym, a mimo to państwo uznaje za właściwe nakładanie na przynajmniej mężczyzn tego rodzaju obowiązku. Też argumentem mogącym przemawiać za tym, że jednak bezpośrednia aborcja w wypadku ratowania życia matki powinna być prawnie zakazana, jest to, że wchodzi tu w grę jednak odbieranie komuś bezpośrednio życia, czyli niszczenie niewinnego życia, więc to też jest jakiś argument. Nie wiem do końca, co na ten temat sądzić. Myślę, że na ten moment lekko bym przychylał się jednak do tezy, że państwo nie powinno przynajmniej karać za bezpośrednią aborcję dokonywaną w celu ratowania życia matki. I tutaj przytoczę jednego z teologów katolickich, To jest ksiądz Henryk Trzmiel, Teologia moralna szczegółowa. I on na stronie 743 tej swojej pracy pisze następujące słowa, cytuję. Ochrona rozpoczynającego się życia ludzkiego ze strony państwa nie oznacza jednak, że winno ono karać bezpośrednią aborcję również wtedy, kiedy odwołano się do niej w trudnych, konfliktowych przypadkach, aby ratować matkę. Bezpośrednie zabicie dziecka nie może być usprawiedliwione ani nawet w tych przypadkach, jednak chodzi o znajomość, którą nie wszyscy ludzie podzielają. Tak więc państwo może liczyć się z różnymi punktami widzenia dotyczącymi tej kwestii. Oprócz tego oznaczałoby działać przeciwko wspólnemu dobru, jeśli osoby już poważnie dotknięte tego typu konfliktowymi sytuacjami byłyby jeszcze dręczone prawnymi karami. Jeśli więc zgodnie z wymaganiami wspólnego dobra nie karać prawnie bezpośredniej aborcji, kiedy się do niej odwołano po medycznym wskazaniu w rzeczywistych konfliktowych przypadkach, to naturalnie nie oznacza, że takie odwołanie byłoby moralnie słuszne. Koniec cytatu. Dodam jeszcze, że może powinien być stan niejako pośredni w tej kwestii pomiędzy legalnością aborcji w tym wypadku, a jej karalnością. A więc być może aborcja dokonywana w celu ratowania życia matki powinna być formalnie nielegalna, ale nie powinno państwo przewidywać za nią żadnych kar. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do przemyśleń i refleksji na ów temat. Z Panem Bogiem, dobrego dnia.